Półmaraton odbędzie się 7 września o godzinie 11. Start i meta tradycyjnie na Placu Zwycięstwa. Zawodnicy po zapisaniu otrzymają pakiet startowy.
Chcemy zrobić, mówiąc kolokwialnie, wypasiony ten pakiet, a więc będzie żarówka, będzie izotonik, nie będę wymieniał firm, będzie kawa, będą jeszcze dodane do tego ręczniki z fibry.
Będą też koszulki, za które zawodnicy będą musieli jednak zapłacić ekstra. Wpisowe przez najbliższy miesiąc wynosić będzie 125 zł, po tym terminie 145 zł, a tuż przed imprezą 165 zł. Ale dla uczestników ubiegłorocznego półmaratonu wpisowe to tylko 100 zł.
No to jest swego rodzaju rekompensata, powiedzmy tak, za te niedogodności, które zaistniały w ubiegłym roku.
Związane z wydłużeniem trasy o niemal kilometr. Biegacze narzekali też na brak wody, a temperatury były wówczas tropikalne. Dlatego w tym roku dyrektorem półmaratonu nie został już Marcin Ćwirzeń. Będzie on jedynie doradzał w kwestiach sportowych. Całość imprezy będzie koordynował MOSiR.
Wzięliśmy na siebie odpowiedzialność półmaratonu, który miał za sobą długą historię. My go zawsze tylko wspieraliśmy w jakiś sposób, a teraz w zasadzie cała odpowiedzialność, uruchomienie takiego projektu od zera nie jest rzeczą prostą.
Nie będzie w tym roku ani biegu dzieci, ani biegu VIP-ów. Zapisywać się można na stronie datasport.pl. Wszystkie przydatne linki są także na stronie miasta i na stronie MOSiR-u.
Napięciem, a skupić się na